Hejka, hejka, tu Kamykos, witam was w, w krótkim odcinku z Brawl Starsa z odbiorem nagród. No cóż, dobra, lecimy. jedenaście mam do odebrania po wy, wygranej, w, siedmiu wygranych w hokeja. Nie lubię grać w hokeja, ale jedenaście demonicznych stardropów jest, więc ktoś, byłem na drugim miejscu, ale ktoś mnie widzę przeskoczył. No cóż, tak to bywa. Dobra, lecimy. Co my tu mamy? A, jeszcze nagrodę mam codzienną. Okej, jest. Będę miał same pięćdziesiąt monet, czy coś jeszcze dostanę? sto monet, <laughs> okej. O, coś lepszego, coś lepszego, tylko nie spray. pięćset monet. No dobra, coś czuję, że będą same monetki albo błyskotki. No właśnie, błyskotki też. Dobra, coś lepszego. Ikonka gracza. No dobra, oko Saurona, czy co to było, nie wiem. sto monet. Kompletnie nic, sto monet. sto monet. sto monet? O, pięćdziesiąt punktów mocy. No chociaż może wykorzystam do czegoś. Uwaga, uwaga. O, to będzie coś lepszego. Skinek jakiś? Może skinek. Skin do Draco, którego nie mam. Pięknie. Super. Dobra, lecim dalej. sto monet. Miliony monet widzę. I to wszystko. Miliony monet i to wszystko. Dobra, czekajcie. Codzienny prezencik. No przynajmniej kredyty tutaj dostałem. Chociaż pięć kredytów. Jak widzicie, zbieram na Squeaka. Ejejejej. Dobra, co my tu mamy? A chciałem zobaczyć jedną rzecz. O, ale bo tu do odebrania punktów doświadczenia. Może Star Dropa się uda uzbierać. Uwaga, co jest do wyboru? Knockout. Biorę knockout, nie zbiorę dusz. Hmm. Dobra, byłem na, jestem na pierwszym miejscu, nie wiem dlaczego. Yy, mam tak, Bula. To miałem z poprzedniego eventu. Ems. O, a tu nie ma tego skina. No Draco? To ten, ten skinek jest gdzie? Hmm. Czakuś. Może zagram Czakiem w tym bitwie. Nie umiem nim grać. Spróbujmy. Czy mamy napad? Jest napad. Dobra, w nokaucie to nie ma sensu z nim grać. Nie, dobra, nagram knockout, ale zagram moim ulubionym ostatnio zadymiarzem. O, jest. I na nim zrobiłem bardzo dużo właśnie tych yy, star dropów demonicznych. Dobra, jedna bitewka. O, wnukol jest. Pozdrawiam kolegę. Hmm.
Co tam ciekawego będziemy mieli? A, taka mapka, ale to spojrzałem jaka mapka. Ale spoko.
Time to take Spooky for a walk.
Piper i Tick. Czy moi, że tak powiem, współtowarzysze się ruszają? Okej, jest dobrze. O, trafiła mnie. No, zepsułem. Niestety. Dobra, ale Brock go tutaj rozwali chyba. No rozwalcie! Jak on rozwalił tą Piperkę, to ja nie wiem. Ładnie. Moja drużyna za mnie zrobiła robotę, widzę. Tick szybko zginął.
Don't be mean.
Oj, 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 oj. Piperkę na razie olejmy.
Uh, this place is scary.
Dobra. Było proste do załatwienia. Wystarczyło, że dojść na, dojść na róg i z dwóch stron nie miała szans. Nie za dużo zrobiłem. Dobra, słuchajcie, krótki ten odcinek będzie. Yy, zagram z Brockiem jeszcze raz. Dobrze zagrał kolega. O, i nawet kolega Bell też. Który gra Bell. O, tak, bo to Bell jest. Bellą, Bellą też lubię. Bellą też lubię grać. El Pro. Spróbuję. Znowu Edgarek jest.
Time to take Spooky for a walk.
Ośmiobitek i Leon, tak? Tu nikogo nie ma. Oj. Ciśniemy. Ajajaj, dlaczego tu niego nie walili? Oj, przegramy to przeze mnie, coś mi się wydaje. Nie, nie ginie, ach, niestety. Dobra. Nie wiem, czemu Bell tu stała i nie strzelała w tego. Nie wiem, może coś przegapiłem. Za mocno do przodu poszedłem chyba, wiecie, wydaje mi się, za ten. Edgar się ładuje. Brawo, brawo. Teraz widzę, że kolega bardzo chce sam wygrać tą grę. No i bliżej podejdź. Mhm. To jest no skill teraz. Nie, gdzie idziesz w te chmury? To... O, zginie. Tak, z dwóch stron go dopadli. Gdyby tu rozpalił Leona, to miałby szansę jeszcze. Dobra, ja, że tak powiem, nie będę teraz się tak mocno pakował. Dobra, jest ośmiobitek.
Wait till I get spooky.
Zostawię sobie, zostawię sobie, że tak powiem, <clears throat> Charge'a na, teraz na akcję. Dawaj tą belkę. Dawaj tą belkę. Tutaj był, tak? Leonik.
I miss the ghost train.
Nie idź tam, tym zginie. Wiedziałem, że zginie. Trzeba poczekać tutaj. Oj, zostałem sam. Dobra. No niestety nie dałem rady. Hmm. Gdybym miał więcej amunicji, to bym go rozwalił. Niestety nie dałem rady. Myślę, że dobra bitwa była. Zagram jeszcze jedną, ostatnią. Z kolegami nowymi. No cóż. Słuchajcie, nie wszystko można wygrywać. Ośmiobitek i Ems, tak? No dobra.
Here we go again.
Hmm, Macy.
I will
Aj, no naprawdę. Dobra, ale przynajmniej zginął, bo było wiadomo, że on tam jest w tym krzaku. Niepotrzebnie się podpaliłem trochę. Dobra, rozwal, rozwal ośmiobitkę, ośmio, ośmiobitka, rozwal tym brokiem. Aj, aj, aj. I weź sobie życie, życie sobie weź. Czemu sobie życia nie weźmiesz? No zobaczcie, stoi przy tym, przy duszku i życia sobie nie weźmie. No ten wziął duszka, wziął. O, ma belką. Ojej, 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 ośmiobit go rozwalił. Był z krzaka. Dobra, koniec, przegraliśmy to. Hmm. Za długo się bawił tutaj z tym, niestety. No cóż, tak to bywa. Widzę, że muszę, że tak powiem, tutaj prowadzić to. Nie stój z tą belką razem ze mną, no to jest, to jest, to jest bez sensu. Czy ludzie nie wiedzą, że tu się trzeba, że tak powiem, spaliła?
Am I a goose?
Naprawdę nie zabiłem go? Dobra, wygraliśmy to czy nie? Nie. O nie, Belle, uważaj! O rany. Ale pora... No co, co to, co ja tu zrobiłem? No niestety, zero dwa, moja wina. Słuchajcie, ale misję zrobiłem przynajmniej. Nie będę grał dalej. Mam jedną do odebrania. Star... Nie, dwa, przepraszam, dwa star dropiki do odebrania. Gaz. Gaz, fajna postać, bardzo lubię nią grać. Ostatnio właśnie tu wbiłem, ale mam odebrane już. Nawet na minusie widzę tutaj prawie. Arenę zadymy, trzy bitwy wygrać. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, w tym odcinku to będzie niestety już wszystko. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i możecie też pisać w komentarzu, co byście chcieli, żebym nagrał. Czy z Brawl Starsa, czy niekoniecznie z Brawl Starsa. A, także cóż, to tyle. Pozdrawiam was serdecznie, dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, hejka, pa pa!